E, witajcie. E, dzisiaj e, właśnie znów sobie zagram z moim kolegą. E, już e, morderca. Właśnie, e, właśnie, e, właśnie kręciliśmy filmik i niestety stała się rzecz, ponieważ jakoś ono się na usunęło, więc nakręcimy kolejny. Ja już na środku jestem.
Ja się teleportuję.
Dobra, jakaś osoba jest w środku, a więc ją od razu ten. O, błagam, aby nie sklonowało się.
Już jestem. Proszę.
Dobra, nie sklonowała się, ma większą głowę. Teraz ty wchodzisz.
Teraz ja.
Ale bitwa, słuchaj. A właśnie kim ty jesteś?
Winny.
A.
Ja wiem.
Klonujecie się. Nie wiem, jest was dwóch i boję się, co z tego wyjdzie.
Daję.
Co się stało?
Wywaliło mnie z gry. Znaczy, nie wywaliło, tylko jestem na spawnie.
Z mapy? A, bo ty byłeś z jakąś typiarką.
Wiem.
Rozumiem.
Niesamowity.
Dobra, gdzie są osoby?
Tu.
Elo, mordo.
O, zapomniałem się z widzami przywitać. A to witajcie widzowie kanału Je...
Co? No tak.
Jak się nazywasz? Czekaj.
No Jerzyk, a co ty myślałeś?
Kanału Jerzyk. Ej, tu jesteśmy.
O, wygrana, kurde.
Patrz, tam jesteśmy w środku.
No tak, wy jesteście tutaj w środku. G G od razu piszę. Okej, czyli test sprawdzony. Nie można być w tym, kiedy są dwie osoby.
Tak, nie mogą być dwie osoby w jednym tym.
Ponieważ po pierwsze e, wywali cię z mapy, czyli zginiesz. I po drugie, Jak będziesz na przykład szeryfem lub mordercą, to on, no to, no to nie rób tego. Bo ja byłem mordercą, jakbyś nie wiedział.
Wiem. Obserwowałem ciebie.
A kiedy się o tym dowiedziałeś?
Um, powiedziałaś mi.
Dobra, niewinna.
Niewinny.
No ja nie mogę, ale niespodzianka, słuchaj.
No.
Od razu wam jeszcze raz pokażę. E, chodź, chodź na razie tam, e, tak, e, poczekaj, stój na chwilkę.
Gdzie?
Chodź tutaj, tutaj, ślepoku jeden.
Ktoś mnie zabił. Tamta.
Okej, rozumiem, rozumiem, wszystko jest okej.
Dobra, to ja...
This is fine. This is fine. E, no. Ty, ciekawe, czy tak tutaj można się ukryć.
Gdzie?
Tutaj. Ale jajka.
Ej, ty masz tą emotkę siedzenia.
Nie mam, tylko napisałam ukośnik E, spacja E, S I T dwa.
Aha. O, gościu też znalazł i sobie wskoczył na górę.
Tak wiem. Ale to nie jest ten. To jest zupełnie ktoś inny. O, to jest ona, oszisz. Nie, to nie jest ona. Czy to jest ona w końcu, bo nie wiem. Nie, to nie jest on. O, mogę tak obserwować ludzi, czy na zewnątrz.
Ją obserwuję. Jest póki co na zewnątrz.
Tak wiem, widziałam. Ty poczekaj, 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 poczekaj. Chcę coś sprawdzić. Kurczę. A poczekaj, czy tak się da? Dobra, już nikt tutaj mnie na bank nie złapie. No chyba, że mnie rzuci nożem. A jak wiecie o tym, że ktoś mnie rzuca nożem, to już chyba znacie moją opinię. Mogę teraz z góry obserwować ludzi. Kurczę, zginąłem. Jak ja nie lubię rzucania noża.
Okej. jeden, dwa, trzy, cztery. Pizza Dog kontra M L Z pięć. Czy oni w ogóle wiedzą, że są gdzieś indziej? Tak, niewinni wygrali. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Unik.
Oh ha.
Dobra, czas się już skończył.
Dokładnie, ja od razu idę.
Ogólnie słuchaj, my dzisiaj robimy straszne porządkowania, ale chodzi o to, że niedługo możemy powystawiać na Allegro albo na O L X, nie?
No.
No i chodzi o to, że my chcemy to zrobić z zestawami Lego z dawnych lat. Lat. E,
Dobra, ale po co ty to mówisz?
nie wiem. Fajnie.
Czy ty właśnie ujawniłeś przed całą Polską, jak, jak nie Poznanie, e, jak nie w ogóle całą Polską, że masz bałagan w pokoju? Niewinny.
A ty masz?
Nie.
Wow, znalazłem super kryjówkę, która nie działa.
Hmm. Super kryjówka, która nie jest super.
Wie. E, dobra, poszukam jakiejś lepszej.
Ja jestem w aucie. Albo nie.
Ale znalazłem super kryjówkę.
Widzę, że ludzie bardzo lubią małe mapy.
O, zwycięstwo.
O M G.
Akurat w Home dwa to zawsze najwięcej się dzieje na tym korytarzu.
G, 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 G. Dokładnie, bo, bo tak. Nie wiem czemu, bo tak.
Ek. Szkoda, że teraz...
To ten był dobra. Chodź. Ty w kąpielówkach. Tak, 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 tak. Dawaj, no chodź tu bliżej. O.
Od razu na środek idziemy.
Tak, pamiętaj. Na środeczek. Na środku jest najlepiej.
Ten gość jest sus. Sus.
Nieważne kim jesteśmy, idziemy od razu na środek. Pa, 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 pa. Sus.
Travis. Trawias.
Trawisz to, trawisz to.
Kogo masz?
Morderca.
Niewinny. Dobra, ja już jestem na środku.
Dobra, to raczej nie chcę ryzykować i od razu ciebie tam włożę.
Uhu.
Co się dzieje? Uwaga, uwaga, czy będzie klon, czy będzie jakiś mutant? Mutant, masz za dużą głowę. Teraz ja postaram.
Dobra, czekamy chwilkę.
Boję się, że zginę. Tu, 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 tu. Uwaga, uwaga, coś jest.
Zobaczymy, co się on stanie, czy będzie klon, czy co. Stawiam, że klon.
Jest klon.
Tak.
W sumie chyba zawsze jest, że drugi raz jest klon. Chyba zawsze tak jest. Kurde.
A, mielonesy.
Co? Coś ci się nie podoba?
Nie no, bo twój klon.
Co?
O, zamknąłem ludzi tutaj. Na środku.
Świetnie, brawo.
Uhu. Żeby nie uciekali do środka.
A raczej nie wychodzili ze środka czasem.
Dobra, ja już tu wychodzę. O, siema.
Jest. Trawisz to, trawisz to. Okej, tutaj nikogo nie ma. Siema, mój klon. Wiesz, gdzie jest jakaś osoba?
E, jak chcesz, możesz mnie zabić.
Dobra.
E, spotykamy się na środku.
Dobra, na środeczku. Kurde, co ty wyprawiasz?
Ech, where are you?
No kurde! A masz.
O.
A! Oh yeah.
A, czyli ja jestem tylko jedyna.
Ale to jest fajne uczucie, jak się wygra. W ogóle, ja teraz sprawdzę mój ranking.
Wiem. Bo to ja czekam na tego, na być mordercą.
Sprawdzę mój ranking. Profil. Okej. Okay. Jako morderca wygrałem sto sześćdziesiąt trzy razy. Jako szeryf osiem. Jako niewinny dziewięćdziesiąt trzy. Szkoda, że nie ma bohatera.
Jak to sprawdzić?
E, masz taba i klikasz na swój nick i później profil. I masz. Ty, ty wygrałeś jako morderca dziewięćdziesiąt osiem, jako szeryf trzy i jako niewinny dziewięćdziesiąt sześć.
Czyli dziewięćdziesiąt osiem zabiłem.
Mm, nie zabijałeś, tylko wygrałeś chyba. Tak to działa.
Niewinny.
Morderca po raz kolejny.
Ty masz chyba cheaty.
Nie cheaty, tylko farta. Może to dlatego, że kręcę odcinek? Mhm. Co ty, co ty myślisz?
Chyba też muszę kręcić.
<laughs> Tak. Zrobiłem jakąś randomową typiarę. Wonderful, wonderful, what this button do? Od razu idę na sam dół. A masz ty stary z boku. Kurczę, nie udało się. Sprawdzę, czy tutaj ktoś jest. A masz? Nie, nie ma.
Ja kogoś gonię.
Chyba za dużo osób już wie.
Są, no na dworze jest ich najwięcej.
Tak, wiem.
Ja chcę tam wejść na górę. Jak na to się wchodzi tutaj? Jest! Udało mi się.
O kurde, co jest?
Nie.
O. A masz! No w końcu.
Dobra. Na dwo... Na dwór. Na dworze.
Yes, I know. Ciebie nie zabiję. A masz! Jezus, w końcu.
Jeszcze jest tam na górze.
Wiem.
Uważaj!
Wiem! Ciebie oficjalnie nie zabiję.
Jung.
Sprawdzę, czy... Dobra, tutaj nikogo nie ma. Wiesz, gdzie oni są?
Ja wiem, gdzie szeryf jest przy tym.
Dobra, ciebie zabiję.
Od...
No nie, no serio! Ja nie mogę!
Zrobiłem szpagat i mój ogon się pojawił.
Czemu? Ja nie mogę. Hmm. Dobra, robimy takie coś, że jak się ktoś będzie mordercą, to od razu. To od razu się zabija, okej? Bo tak to za bardzo nie ma sensu.
No okej.
Chcę, żeby już bym był tym. Albo szeryfem, albo mordercą, ale...
Bo ty chyba ani razu jeszcze nikim nie byłeś, czy co? Czy byłeś kimś jeszcze?
Byłem dwa razy tym szeryfem.
A, i dwa razy przegrałeś, <laughs> haha. Nie, raz wygrałeś.
Nie. Raz wygrałem, raz przegrałem. Jestem niewinny.
Metu. Niestety.
Czekaj, kim ty jesteś?
Niewinny.
Niewinny.
Faktycznie. Dobra. Nie mam zielonego pojęcia, kto jest mordercą, ale wiem, kto jest szeryfem. Ty też wiesz.
Też wiem.
Wiem, że wiesz.
Jak tam ten gość się kręci?
O Jezus Maria, helikopter, helikopter. Biorę pistolet. Albo ty bierzesz. Kurde, szukam mordercy, ale nie mogę znaleźć. Będziesz bohaterem tego dnia. Lub rundy.
Nie. Miejmy nadzieję.
Jezus Maria, co to za triple kill? Co to było? Ktoś zabił potrójnie. Ty też to słyszałeś?
Tak.
Triple kill normalnie. W sumie rozkład rundy. E, pierwsze, pierwsze minuty. E, pierwsze minuty są takie ciche, nikt o niczym nie wie. E, kolejne już są takie małe zabójstwa, a ostatnie każdy wie, kim jest.
Każdy wie, kto kim jest.
Tak, każdy wie, kto kim i nie jest.
No.
No.
Ten bacon jest.
Jestem bacon? Skąd wiesz?
Tamten bacon.
How do you know? Kurde. Go, go, go. Skąd wiesz, że to on?
No bo widziałem, jak nóż wyciągał.
Ja nie mogę, ale ty ślepy jesteś.
Co?
Ślepy.
Jesteś pewien, że to on?
Tak.
To ja może sobie tutaj poczekam, bo już mam pełny worek kaski. How, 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 how? Ja nie mogę. Okej, wygraliśmy. Przez czas.
Bacon.
Bacon był?
Tak, bacon. Widziałem, jak wyciąga nóż i wchodzi do drzwi jakichś.
Dokładnie, bacon. Niewinni wygrali. X D. Welcome to Murder Mystery two.
House dwa. Dom dwa.
Jakby ktoś nie widział, bo albo by był ślepy, by, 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 by. No ja nie mogę.
Then waste time.
Dokładnie. O nie. E, to, e, to by się idealnie nadawało do tej gry. To Don't Waste to Die.
Leci nóż i się zatrzymuje czas?
Tak.
Kim jesteś?
Mordercą znowu.
Serio?
A ty?
Ja niewinnym, ale chcę być hero.
Rozumiem ciebie. Ja chyba jakoś cheatuję czy coś, ja nie wiem.
No ja nie wiem, bo mi zabierasz wszystkie bycia mordercą.
Wszystkich, prawie wszystkich. Ja jestem jak władca ciem. Poczekaj, ja tu nie chciałam być. Zabity.
E, szeryf?
Nie szeryf, co ty?
O nie, najgorzej.
Co?
Za minutę muszę kończyć.
A.
Ech. To kończymy nagranie, czy jeszcze nie?
E, jeszcze nie, posłuchaj, bo muszę wszystkich zabić oczywiście.
No to, em, to ja już będę musiał kończyć.
Jasne, dokończę filmik sam.
No.
Papa.
Bye bye, widzowie e, kanału Jeżyczek.
Pa.
E,
Dobra, już się żegnamy, Lisku. Pa, bye bye.
pa.
Kurde, nie mogę ciebie zejść. No.
A właśnie, rozłączyć się na Discordzie.
Jasne, jasne. Bajo, bajo, jajo. Dobra. Lisek już niestety nie. A więc zakończyłem oto pięknym tym morderstwem. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mi się bardzo podobało. Możecie napisać w komentarzach, w jakich momentach byłem mordercą. E, oczywiście zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się podobało, suba z dzwonem, a ja się będę żegnał. Pa, pa, moi widzowie, pa, pa.